Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Naprzód przeboje młodzi rycerze do walki
Zawierzajmy Panu Bogu wszystkie nasze intencje. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ludzkie ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Wysłuchajmy Słowa Bożego.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu szepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Poddałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i op- op- opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu się nie doznam. Oto Słowo Boże.
Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi, a w zewnętrznej postaci, uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię, ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże.
Mówimy i to przywołujemy. I to, co Chrystus dalej mówił chociażby wtedy, kiedy byli ci pod krzyżem, którzy szydzili, kiedy ten jeden ze złoczyńców też wypominał, a Chrystus ostatecznie mówi: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jest przecież też jakimś świadectwem o tym, co się dokonuje nieraz na tej drodze.
Szanowni Państwo, drodzy goście, którzy wszyscy dzisiaj jesteście wspólnie z nami na tej wspaniałej Eucharystii z okazji Niedzieli Palmowej. Dzisiaj dla nas szczególny dzień. Gościmy wśród nas biskupa radomskiego Marka Solarczyka, a dodatkowo jubilata, czcigodny księże biskupie Marku. Mogę powiedzieć. Czcigodny księże biskupie Marku, w imieniu własnym, pracowników Muzeum Wsi Radomskich i mam wielkie przekonanie, że wszystkich nas zgromadzonych dzisiaj na uroczystości Niedzieli Palmowej w Muzeum Wsi Radomskiej, a także wszystkich nasz, nas, diecezjan, proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, wielu łask Bożych. Niech Matka Boża opiekuje się księdzem biskupem każdego dnia, a my obiecujemy modlić się za zdrowie i za pomyślność dla księdza biskupa. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Normalnie, gdzie wy żeście w tym muzeum tyle kwiatków zebrali? Takie rosną. Pięknie, pięknie, panie dyrektorze.